Hej, jeżeli szukasz współpracy i jesteś chętny do jej podjęcia, zapraszam Cię do złożenia prywatnej wiadomości na mojego e-maila bądź Discorda. Tyle ode mnie, enjoy!
Oprócz tamtej chwili nie widziałem już nic więcej. Chciałem tylko być przy tobie, trzymać cię za rękę. Otwierałaś nam to wino, wyglądałaś pięknie. Czerwone paznokcie i perłowe serce.
Także hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Mezo, witam was już w kolejnym odcineczku na moim kanale. Jest to już kolejny odcineczek serii Gramy na serwerach, a tymczasem jesteśmy na PowergyRPG, gdzie z tego odcineczka po prostu stwierdziłem, że sobie wejdę i po prostu wam pokażę tutaj, jak to wszystko wygląda. Troszeczkę nieco inna seria niż ocenianie pseudoli, ale po prostu latamy po sobie po takich serwerach, na które sobie wejdę przypadkowo. Przed chwilą po kontakcie z administracją troszeczkę mnie prowadził po serwerze, także myślę, że mogę wam tutaj coś nagrać. I może jakiś konkursik dla was zrobi administracja czy coś w tym stylu, aczkolwiek co. Oczywiście po wejściu na serwer respimy się na spawnie w San Fierro, gdzie oczywiście cała rozgrywka jest na obszarze San Fierro oraz troszeczkę coś tutaj widzę już się dzieje w Fort Carson czy chociażby w Los Santos, aczkolwiek tutaj zaraz sobie wszystko, że tak powiem, zobaczymy. Oczywiście co? Tutaj jesteśmy na spawnie, tutaj stoi jakiś NPC, gdzie pisze, żebyśmy odebrali u niego nagrodę. Mam dziś dobry humor, więc dostajesz ode mnie bla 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 bla. O, no to elegancko, tutaj kasiorka jest odbierana. No i na spawnie tutaj w sumie widzimy prezenty, które są na serwerze porozmieszczane, także możemy sobie je oczywiście pozbierać. No i co? Znajdźki, prezenty, informacje. Po całym San Fierro rozłożono bla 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 20 prezentów, są one ukryte. No to w sumie spoczko, tak? Od razu co? Tutaj mamy oczywiście bankomaty przed wejściem do urzędu, także bankomat w sumie, no myślałem, że coś tutaj będzie nowego zrobione, jakieś GUI czy coś w tym stylu jak w poprzednim serwerze, aczkolwiek tutaj nic takiego ciekawego w bankomacie nie ma. Idziemy sobie oczywiście do urzędu. Mamy tutaj co? Zdawanie na prawo jazdy, tworzenie organizacji, czy chociażby odbieranie wypłat frakcyjnych. No i co? Ja sobie oczywiście odbiorę, nie odbiorę, ale zdam prawo jazdy na kategorię B. Odpalamy sobie oczywiście silnik, uruchamiamy lampki, no i jeździmy po tym torze. Ja wam tutaj zrobię krótkie cięcie, bo nie wiem, ile razy się tu wypierdolę, żeby wam tu po prostu nie zamulać. Za chwilę widzę się z wami ponownie. Także co, tutaj po krótkim cięciu oczywiście zdałem sobie to prawo jazdy prawdopodobnie za trzecim czy tam za czwartym razem. No i kupiłem sobie pojazd burrito, który będzie mi potrzebny oczywiście do możliwości transportu różnych rzeczy w pracy spedytora, którą wam również zaraz pokażę. Udało mi się wygrać troszeczkę kaski w kasynie, także kasyno również wam pokażę, prawdopodobnie będzie na końcu, także zostańcie do końca materiału. A tymczasem co, jesteśmy oczywiście w salonie, kupimy sobie jakiś pojazd. Widzę, że tutaj w salonie zwykłym już są jakieś podmianki, w zwykłym salonie średnio klasy, także ja sobie może kupię Mercedesa, nie wiem, czy mi wystarczy, aczkolwiek sobie go kupię. Tak, oczywiście można sobie go kupić. Alfa podmieniona pod Mercedesa to raczej w sumie zły pomysł, aczkolwiek no jak to w sumie uważam. No i co? Tutaj u góry są widzę jakieś lowridery, coś ala to właśnie, jakiś Sentinel, jakieś Meska i to takie sprawy, to jakieś motory, także w sumie w porządku. Co tutaj również znajduje się na tym serwerze? Pod F1 oczywiście mamy panel pomocy, gdzieś go widziałem, aczkolwiek Jeżeli byłby minimalistyczny, byłoby bardzo fajnie. Jakiś przewodnik, konto premium, co posiada oczywiście jakieś aktualizacje, czyli takie standardowe rzeczy na serwerach. No i co? Ja sobie oczywiście pobiegnę pod przechowywalnię, nie wiem, gdzie jest przechowywalnia do końca. Tutaj prawie przy Doherty. Także ja wam zrobię krótkie cięcie, zaraz będę się widział ponownie z wami, gdy już... Także co, ja tutaj już po krótkim cięciu musiałem sobie zdać jeszcze prawo jazdy kategorii C, ale wam to w sumie oszczędziłem, żeby wam tutaj, że tak powiem, nie zawalać głowy zdawaniem tego prawa jazdy. No i co, odbieramy sobie oczywiście nasze burrito, no i tak jak wspominałem, jedziemy oczywiście do pracy spedytora, gdzie burrito potrzebne mi było, żeby po prostu móc wozić te dane ładunki. No i co, jesteśmy tutaj jeszcze na Doherty, chcę wam pokazać w sumie ten salon, który jest wymodelowany. Nie wiem, czy ten model jest autorski, czy skądś wzięty, ale aczkolwiek mi się strasznie podoba, bardzo ładnie modelek zrobiony, także w sumie w porządku. Naprawimy sobie oczywiście furkę i tutaj widzę, że jest jakiś marker, także sobie go w sumie od razu zobaczymy. To jest naprawa frakcyjna, aczkolwiek my nie jesteśmy w frakcji, więc nie możemy sobie go naprawić. No i co? Stację pojazdu wam nie będę teraz pokazywał, możliwe, że potem wam pokażę, aczkolwiek teraz sobie zajadę do tej pracy spedytora. No i zobaczymy po prostu, jak ona wygląda. Prawdopodobnie jest ona oznaczona tą ciężaróweczką, więc sobie po prostu pojedziemy do tej ciężaróweczki i zobaczymy, czy da radę rozpocząć tą pracę i jak to wszystko działa. Po prawo są sweepery, także w sumie w porządku. Nie wiem, czy ta praca spedytora jest autorska, czy też z jakiegoś z innego serwera, aczkolwiek tutaj widzę, że mamy jakieś wywozy. Za wywóz śmieci możemy dostać aż 500 tysięcy pelonów, chyba bodajże, jeżeli się nie mylę. Aczkolwiek z ilością RP możemy wywozić coraz to lepsze rzeczy i dostawać coraz to więcej pieniędzy. Także ja sobie zaznaczę oczywiście pierwszy towar, no i mamy załadunek paczki, no i czekamy po prostu, aż ta paczuszka się nam załaduje i będziemy mogli jechać do naszego celu. No i po załadowaniu otrzymaliśmy naszą paczuszkę i nasza trasa jest wyznaczona na Fort Carson. Także do tego Fort Carson będę sobie musiał jechać. Pojedziemy w sumie tą trasą, bo będzie według mnie jak najbliższa. Jeżeli chcecie, żebym nagrał odcinek z jakiegoś waszego serwera, to piszcie do mnie na e-maila bądź na moim Discordzie. Ja będę po prostu wybierał jakieś tam ciekawe propozycje czy coś, czy jakieś tam ciekawe serwerki, będę po prostu wpadał i wam nagrywał. Następny odcineczek jaki będzie, to będzie prawdopodobnie już ocenianie pseudoli takie jak dawniej, że wchodzimy, robimy beczunie i w ogóle. Także możecie oczywiście wyczekiwać. A jeżeli po tym materiałem zostawicie 50 łapek w górę, ja zabieram się za nagrywanie kolejnego materiału. Także oczywiście do dzieła. No i co, IP oczywiście serwera będziecie mieli w opisie oraz możliwe, że w przypiętym komentarzu, aczkolwiek wam nie gwarantuję. Także oczywiście was zapraszam na serwer, jeżeli chcecie sobie tutaj pograć czy coś, no to was śmiało zapraszam, tutaj coś sobie podwala czy coś w tym stylu. IP zamieszczę wam w opisie, jak dam radę, czy po prostu, no tak jak wam mówiłem, że w przypiętym komentarzu. Co to się znajduje? Także znajduje się chudzik, jakiś tutaj taki minimalistyczny. W sumie spoczko chudzik, no bo nie widziałem go na innych serwerach, nie wiem, czy jest z community, czy z czegokolwiek, aczkolwiek jest, że tak powiem, w porządku. Licznik również spotykany gdzieś na jakimś tam serwerze, no ale w sumie no nie ma co tutaj się, że tak powiem, roztrząsać nad licznikiem. No i co, ja tutaj w sumie dojechałem do tego Fort Carson, zaraz będziemy rozładowali nasz załadunek i pokażę wam w sumie jeszcze jedną pracę, a potem już jakieś kasyno. Także już sobie tutaj ląduję, znaczy nie ląduję, aczkolwiek wjeżdżam sobie do rozładunku i zobaczymy, jak to jeszcze wszystko tutaj sobie wygląda. No i co, trwa rozładunek paczki, także rozładowujemy sobie oczywiście naszą paczkę i zaraz prawdopodobnie dostaniemy pieniążki. Spoko opcją byłoby to, jeżeli w tym rozładunku znikałyby wszystkie tutaj name tagi, licznik i w ogóle. No i co? Nic tam tutaj nie napisał, że rozładowaliśmy w końcu, czy nie rozładowaliśmy, bo w sumie nie ogarnąłem, chyba że pieniądze poszły do bankomatu, czy do mnie, nie wiem szczerze. Ja wam zrobię krótkie cięcie, zaraz będę się widział z wami już pod kolejną pracą. Prawdopodobnie praca jakaś tam lotnicza, czy tam jakieś betoniarki, czy coś w tym stylu. Także krótkie cięcie, ja zaraz się z wami widzę ponownie. Także co, ja sobie tutaj już zdążyłem dojechać pod pracę betoniarek. Prawdopodobnie tutaj będziemy wywozili jakiś beton czy coś w tym stylu, także wchodzimy sobie oczywiście do markera, wyświetla się nam tutaj GUI, praca dorywcza kierowca betoniarki, zatrudnij się jako kierowca betoniarki, musisz bla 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 bla. Także co, ja tutaj sobie tego nie będę czytał, po oczywiście wybraniu rozpocznij pracę dostajemy betoniarkę, czyli w sumie to, co mogliśmy się, że tak powiem, domyślić. Wjeżdżamy oczywiście w miejsce załadunku i aby załadować beton, kliknij przycisk H. Także ja sobie oczywiście naciskam i tutaj wyświetla się nam na środku ekranu czerwony pasek ładowania, gdzie oczywiście ładuje się nam beton do tej betoniarki, by móc go potem, że tak powiem, wywieźć. Wywozimy go oczywiście tutaj prawie pod Bayside Marine, także ja sobie w sumie tutaj coś poskracam, żeby w sumie nie jeździć naokoło i żeby po prostu tam bliżej, że tak powiem, dojechać. Będzie to już, że tak powiem, ostatnia praca pokazana na serwerze. Jeżeli będziecie chcieli więcej zobaczyć, to oczywiście was zapraszam na serwer PowergyRPG, IP macie w opisie, czy tam w przypiętym komentarzu. No i co, tutaj na górze widzę, że się nam jakaś notka wyświetliła, zapraszam na kosiarki razy 2 do godziny 14. Także jeżeli w sumie jeszcze zdążycie ten odcinek oglądać przed 14, no to oczywiście wpadajcie. No i co, jadę rozładować ten beton, jeżeli go już rozładuję, to pokażę wam także kasyno na serwerze. Bo w sumie kasyno jest całkiem ciekawe, że tak w sumie, bo widziałem, no to jednak da się tutaj coś wygrać, nie tak jak na innych serwerach, że tak powiem. Także w sumie jeżeli będziecie chcieli, to wpadajcie sobie również je obczaić. A ja co? Jadę rozładować ten beton, zrobię wam krótkie cięcie i zaraz się już będziemy widzieli pod rozładunkiem. No i także co, ja sobie oczywiście tutaj już przyjechałem pod rozładunek owej pracy i mamy tutaj dwa markery, nie wiem, do czego służy ten marker.
A tak, tu jest praca spedytora, miejsce załadunku, czyli pracę spedytora możecie rozpocząć praktycznie w każdym miejscu, bo są porozmieszczane markery. No i co, wjeżdżacie oczywiście tutaj do markeru i macie tutaj taki efekt rozładowania tej betoniarki, także w sumie w porządku. No i co? Udaj się po nowy załadunek lub odbierz wypłatę w miejscu rozpoczęcia pracy. Do twojego zarobku dodano bla bla bla, na obecną chwilę zarobiłeś bla bla bla. Także w sumie praca, że tak powiem, jest dla mnie ciekawa, no nie wiem, czy z internetu, czy jest zrobiona autorsko tutaj przez deweloperów, aczkolwiek wy w sumie możecie mi to napisać w komentarzu. No nie ukrywajmy, że serwer jest też tak jakby pseudolem, tak? Jest bazowany na paczce z internetu, aczkolwiek widzę, że tutaj są jakieś rzeczy, których nie posiada tak jakby gotowy pseudol, którego robi większość teraz osób, czyli wgrywa paczkę, odpala serwer i, że tak powiem, nie że zdobywa graczy, ale po prostu liczy na to, że gracze będą grali. Także jeżeli chcecie, to wpadajcie tutaj na serwer, zamieszczę wam IP tam w opisie. No i co, jadę sobie oczywiście teraz na kasynko, żeby wam je pokazać, jak to oczywiście wszystko wygląda. Tutaj po prawo jest oczywiście praca maszynisty bodajże, także możecie sobie ją obczaić, jeżeli chcecie, a jeżeli będzie drugi odcineczek z tego serwera, no to oczywiście ja wam to oczywiście zaprezentuję. No i co? Przyjechaliśmy tutaj pod kasynko naszą betoniareczką, wysiadamy oczywiście z niej, możemy ją właśnie opuścić. Jest tutaj widzę jakiś gracz Marshall, konto premium, a widzę, że tutaj się hajs zgadza na serwerze, <laughs> nie no, żartuję. No i co, mamy tutaj oczywiście kostkę, kostka prawdopodobnie samemu się nie da grać, aczkolwiek mamy tu jakieś automaciki, także postawimy sobie coś tutaj w sumie na automacie, mamy troszeczkę pieniędzy, także może coś tutaj, że tak powiem, wygramy. Zagrajmy sobie na przykład za takiego milionika, zobaczymy, czy coś się nam tutaj uda. Tutaj u góry mamy wypisane rzeczy, za co możemy wygrać kaskę, także w sumie w porządku, jeżeli ktoś chce, no to oczywiście może sobie to zobaczyć. No i co? Sprawdzimy sobie po raz kolejny, może coś wygramy, jeżeli wygramy, no to wygramy, jeżeli nie, no to po prostu nic. Brakło nam tutaj w sumie jakiegoś tam kwiatuszka czy coś i moglibyśmy w sumie coś wygrać. Ja sobie podbiję jeszcze staweczkę, żeby przejebać całą kasę, no i podwójne trafienie, co za szczęście, wygrałeś, bla bla bla. Wygraliśmy oczywiście kasiorkę, także cieszę się bardzo. Wygraliśmy pieniążki, jesteśmy bogaci, jesteśmy najlepsi. No i wychodzimy oczywiście z tego kasynka, podejdę sobie jeszcze tutaj na kostkę. Może ten gracz przyjdzie, dawaj kostka. Może akurat jemu się tutaj uda przyjść i zagramy sobie z nim w kostkę. Kostka 5, zagrajmy na przykład o miliona, 10 tysięcy, 100 tysięcy, milion. Dobra, może akurat jemu się uda, że tak powiem, zagrać ze mną kosteczkę. Zobaczymy, jak kosteczka tutaj także będzie wyglądała. Po wylosowaniu należy naczekać na napis gra zakończona. Dostałeś kostkę, dobra, no to ja zagram sobie z nim, bo widzę, on prawdopodobnie kasy nie ma. Kostka, pauza, akceptuj. Nie masz zaproszenia do organizacji lub się przedawniło. Nie wiem, o co chodzi, aczkolwiek jeszcze raz sobie to zobaczę. Także kostka tutaj prawdopodobnie jest jeszcze zbugowana i nie da się na niej grać. Aczkolwiek prawdopodobnie zaraz to właściciele naprawią, jeżeli im to napiszę. Także co? Jeżeli odcineczek wam się podobał, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę oraz piszcie na e-maila czy na Discorda serwery, jakie, że tak powiem, chcielibyście, żebym nagrał z nich odcinek. Również zapraszam was do podejmowania współpracy ze mną.
Oczywiście e-mail, Discord, czy co tam po prostu będziecie chcieli. A w tym materiale to byłoby na tyle, także dzięki wam wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!